Cześć, to ja Wiksy i dzisiaj pokażę wam w tym odcinku, pokażę wam poradnik, gdzie znaleźć yy, nasiona konopi i jak jakby założyć własny biznes, taki mniej legalny. No i musimy pojechać w jedno miejsce, gdzie jest jakby paczka tych nasion. I dzisiaj wam to pokażę, jak to dokładnie jest. Ja sobie włączę od razu prąd, żeby mi to czerpało mało. A paliwo sobie zostawiłem gdzie indziej. Więc tak, pójdziemy może najlepiej spać, bo jest osiemnasta godzina, zaraz się ściemni. To się już tak dzisiaj nie opłaca tego pokazywać. Więc pójdźmy spać. Oj, tylko nie wiem, czy zaśniemy teraz. Zaśniemy, dobra. Chwilę poczekamy. Dobra, i wstajemy. I od razu się napiję syropu i zjem pyk. Dobra, o, pada deszcz. No, akurat taka brzydka pogoda. Teraz tak. Tutaj jedziemy w prawo. I musimy dojechać do takich wiatraków. Są trzy wiatraki, tutaj bardzo niedaleko, znaczy tutaj niedaleko, no. A się tu zapalmy papieroska, pyk. Właśnie jakby z tych konopi właśnie można robić takie papierosy. Co jest fajne. I na jednym z tych wiatraków trzech, o tam co widzicie, jest paczka nasion konopi. I pokażę wam, w którym wiatraku to jest. O kurde, żem tutaj, oj. A, słysz? Zjeżdżacie tutaj na tym zakręcie. Oj. I od razu jak jest, zjeżdżacie, to jedziecie tutaj w lewo. I to jest o ten tam, o ten tutaj wiatrak, ten pierwszy taki. Od razu co jak skręcacie, to tutaj jest najbliżej ten pierwszy. No to to jest właśnie ten.
Ja sobie tutaj, o, ja sobie dam tutaj na cztery koła napęd. I na jedyneczce wjeżdżamy. Pięknie. Dobra. I teraz tak. Właśnie jak tu macie, jak wam to pokazać. No tu jak jest ten zakręt, to tu od razu skręcacie. Na tym zakręcie to tu jedziecie tutaj, pyk, pyk, pyk. I tu jest pierwszy, pierwszy wiatrak. Na tym wiatraku wchodzicie do środka. Wchodzicie na samą górę. No trochę to niestety potrwa. Ale cóż. I pokażę wam też, jak, jak ogólnie to uprawiać, tak jak, co w ogóle potrzebujemy do tego, żeby w ogóle jakby zarabiać z nich, żeby w ogóle to mieć. Wam wytłumaczę. I tu jak sobie wejdziemy, tu są kolejne drzwi i otwieramy. I tu jest taka skrzynka. Pyk. I tu macie jeden left, czyli no, że jedno użycie. No i ja nie schodzę, bo tutaj jeszcze się nie da zabijać, znaczy nie da się zabić z wysokości. Ale w późniejszych wersjach mogą to dodać, więc lepiej to nie róbcie. I mamy jedną paczkę nasion. W sumie to jedno nasionko jest, ale no. Tu sobie zjeżdżamy. Bo ja już oczywiście e, jakby mam, ja już e, uprawiam. E, no wiecie, że ja już mam w ogóle te konopie. I właśnie dlatego mam z tego papierosy, bo nigdzie indziej, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, nie da się kupić tego. Tylko da się znaleźć i samemu da się to upra- uprawiać. Więc no. Pokażę wam, bo to dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to znaczy idzie się domyślić, po prostu macie łopatę w tym w swoim jakby... Dobra, zaraz wam wszystko pokażę ogólnie, dobra?
Dobra, tu już jesteśmy. I tu jest łopata w tym, o, w tej budce, tak? Bierzemy to. Ja już tutaj właśnie, jak widzicie, mam konopie, już mi rosną. I tutaj widać procenty, jak na to jakby skierujecie kursor. I mam trzydzieści trzy procent. Tu mam, o, tutaj trzydzieści dziewięć, no. I bierzecie, klikacie E i klikacie w tą jakby kupę, no wiesz, yy, ziemi. I możecie takie coś właśnie wykopać przez łopatę, no nie? Oj, co to? Już nie mogę? Co to? Nie wiem, czy mam tego za dużo, czy co, ale hmm, może tak być. Ale klikacie lewą stroną myszki. I tu są też te ziemniaki. Je, je można... Yy, je też tak samo sadzi. Też E i tutaj sadzicie. I z nich, jakby z tego można... Oj, z tego można sobie zrobić właśnie własne domowe jedzenie i nie musicie wtedy kupywać. Bo w tej grze najlepiej jest się usamodzielnić. I to działa tak samo jak w konopie, że jakby to działa tak, że musicie mieć coś takiego. I tutaj, jak widzicie, już mam cztery procent konopi. I żeby zrobić papierosy, musicie podejść do, jakby będzie już sto procent, to musicie podejść i kliknąć prawym, znaczy lewym przyciskiem myszy na to. I wtedy tam ileś tam procent, chyba z dziesięć, nie no, nie wiem, ileś tam procent zawsze macie. I tutaj, jak widzicie, mam papierosy. I tu yy, dajecie sobie tu blisko tego stolika, siadacie tutaj, bo jak nie będziecie siedzieć, to się nie da tego zrobić. Jak będziecie mieli dziesięć procent, to tutaj lewym przyciskiem myszy na to klikacie i macie jedną paczkę. Za dziesięć procent tego. Jedna paczka. A jedna paczka to jest dziesięć jakby tych, wiecie, papierosów. No a jak będziecie mieli dziesięć paczek, to tutaj klikacie w to i właśnie robi się wam coś takiego, czyli macie jakby no, więcej tego wiele i za to dostajecie więcej pieniędzy. Tylko jeszcze dokładnie nie wiem, u kogo to sprzedawać, w sensie wiem, u kogo sprzedawać te mniejsze paczki. Może tam na przykład w stacji paliw, tam jest tych dwóch typów i u nich to można sprzedać, oni tam dają sześćdziesiąt pięć zeta.
Jeszcze to postawię. Jeszcze wam pokażę na szybko. To działa tak, że od mamy, jak będziecie mieli o tutaj, yy, gdzie jest mama? Mother. No i tutaj, jak będziecie mieli tam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli musicie do niej dzwonić codziennie, a to jest numer pięć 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 dwa jeden zero dziewięć i dzwonicie do niej codziennie, jeden raz, i wtedy jak zadzwonicie do niej, o tak jak widzicie, daje wam jeden punkt jakby friendu. Ja już mam oczywiście to skończone i, da, i dzięki temu y, mama, jak macie już sto procent, znaczy pięćdziesiąt tam, to dajecie jej, znaczy ona wam daje takie coś, że możecie, o tutaj zostawiacie to i tutaj możecie sobie robić jedzenie i wtedy to wam się powiększa i jak macie włączony prąd, ja mam włączony akurat, to wam się jakby to zacznie gotować, jak to włączycie. Ja już to mam. Więcej na razie nie potrzebuję i tak mam tego za dużo, także nie będę tego robił. I y, codziennie, tam po północy, musicie to podlewać. Konewką oczywiście. I tak, no to jak na początku będziecie mieli jedno, to tam pewnie na początku nie będziecie mieli, nie będziecie mogli jeszcze zrobić żadnej paczki, ale jak już będziecie mieli potem dwa, to działa tak, że jak jest, załóżmy mam jedno na początku i potem jest sto procent, to biorę właśnie sobie to, to wiaderko, klikam na to lewym przyciskiem, wtedy mam tam ileś procent w tym, tak jak widzicie, a potem właśnie od razu potem się respi, respi tutaj paczka tych nasion, które tam widzieliście, jak brałem z, z tych wiatraków. I tu wam będzie jakby, no wiecie, będziecie mieli tą paczkę i czasem może się wam wydropić tylko jedna, żebyście znowu mogli mieć tylko jedną jakby roślinkę, albo czasem się wydropią dwie. To jest większa szansa, że się wydropią dwie. No, no i potem jak macie dwie, to coraz więcej, coraz więcej i tak jak widzicie, ja już mam tego mnóstwo. I mam już mnóstwo po prostu tych paczek. Tutaj. A tutaj można palić fajnie. Ładny dymek leci. Bo to uspokajać się można. I chyba wszystko wam pokazałem. No.
Także to na tyle dzisiaj z tego odcinka. W następnym odcinku jeszcze wam pokażę, gdzie znaleźć ziemniaki, ziemniaka, ale to chyba, nie wiem, jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, czy wam zrobić, czy nie. Taki poradnik szybki. I to chyba na tyle. Więc żegnam i miłego dnia.